Witam, witam Was serdecznie, moi kochani rodacy. No, chwilkę mnie nie było, nie nagrywałam nic, ale chciałabym się z Wami podzielić swoimi wątpliwościami. W tamtym roku też się dzieliłam na YouTubie, na swoim kanale. Patrzcie na to, kto organizuje Marsz Niepodległości. Popatrzcie na to. Mówię oczywiście do tych, którzy mają zamiar znów dać się zmanipulować i brać udział w tym, żeby mieli pewność, w czym biorą udział. Więc ja głosem rozsądku zadam Wam kilka pytań. Po pierwsze, tak jak wspomniałam wcześniej, kto jest organizatorem tak zwanego Marszu Niepodległości? Czyjej niepodległości? Kto jest ojcem tej niepodległości? Bo ja widzę te newsy wszystkie dotyczące na przykład Piłsudskiego, który nie był Polakiem i nie działał w interesie narodu polskiego. Nie był żadnym bohaterem narodowym polskim. Druga rzecz. Święto Niepodległości 11 listopada. Czyje to jest Święto Niepodległości? Przypomnę, że Piłsudski doprowadził do tego, że my nie możemy sobie bić na swoim rynku swoich pieniążków. Także mennica została sprzedana. Także myślcie, kogo celebrujecie. Przepraszam, musiałam przerwać. Więc kim był właśnie ten Piłsudski? Piłsudski nie był Polakiem. Dla tych, którzy są jeszcze tej wiedzy nieświadomi. Kolejna rzecz. Jak już byście chcieli tak tą niepodległość zaakcentować, kiedy Polska na mapy wróciła, to datą odpowiednią jest czerwiec 19 roku, 27 czy 8 czerwca. Nie pamiętam dokładnie, dla mnie to i tak nie ma większego znaczenia, dlatego że to wszystko i tak było patykiem na wodzie pisane. No ale ochronili to, że mogliśmy po polsku mówić.
To tego nie można im zabrać. Pohandlowali w Stanach, pohandlowali. Zresztą jak wiecie, to historia jest fałszowana, także też to tak nie jest wszystko tak rzetelnie udokumentowane. No ale pomijając już ten fakt, to Wam to przypomnę i jeszcze przypomnę Wam jeszcze jedną rzecz. Dlaczego jesteście skupiani w centrum miasta i wyprowadzani na peryferię miasta? Czy to nie ma związku z pewną symboliką? Takie wyprowadzanie ludzi? Pomyślcie nad tym, zanim się zdecydujecie pójść i brać udział w tym fałszywym Dniu Niepodległości. I na koniec, przecież żyjemy w kraju okupowanym przez lobby żydowsko-amerykańskie. To co wy chcecie, kuźwa, świętować? Byście lepiej się zajęli, kuźwa, organizacją i konspiracją i informowaniem innych Polaków, że żyją pod okupacją. A tutaj Wam dam, to jest mój post stary sprzed lat 2016 roku, gdy jeszcze w Niemczech mieszkałam, dotyczący ustawy 1066 o bratniej pomocy. To zaraz Wam tutaj puszczę, zeskroluję to. Już Wam tutaj ten. Ja przepraszam, że tak ruszam tym telefonem, ale nie mam jakiegoś tam sprzętu specjalnego. Dla mnie ważna jest informacja, a nie to, jak to jest robione, czy to profesjonalnie jest robione, czy nieprofesjonalnie. Także sobie zobaczcie. Czekajcie, pomalutku Wam jeszcze raz cofnę to, co tutaj napisałam w komentarzu, w poście, tak żebyście mogli zobaczyć to. Wspomniana przeze mnie często ustawa 1066, wielu z Was o tym nie wie, bo wasi guru Wam o tym nie mówią. Wmawiają Wam dalej, że 11 listopada to święto niepodległości. Kuźwa, tak, to święto niepodległości, ale nie Polaków, tylko żmijowego plemienia. Przypominam, Piłsudski Wykrzykiwany przez wielu jako bohater narodowy. Nie jest polskim bohaterem. Tutaj nawet wspomnę w tym miejscu o hrabiasiu Potockim, który uznaje go za bohatera narodowego. W 2019 roku składał zaprzysiężenie przy marszałku Piłsudskim. Chociaż już wiedział wtedy, że Piłsudski jest z innego plemienia, z tego żmijowego. Więc też się zastanówcie, ci, co macie guru Potockiego, kim on jest. I że szkodzi narodowi polskiemu, bo szkodzi. Daliście się złapać w jego sieci. No ale nic na to nie poradzę. Byliście tyle razy ostrzegani. Nie umiecie sami stanowić. Ja mówię do tej grupy, którzy go uwielbiają. Chcecie płacić mu, kuźwa, to płaćcie, kuźwa. Niech się dorabia na waszej krzywdzie. Zresztą. Dalej będą was Polacy, moi rodacy, wyprowadzać z miasta poza miasto. Czy aby na pewno chcecie świętować coś, co nie jest polskim świętem? Okrzyknięte przez żmijowych historyków wmówiono, że to polskie narodowe święto. Jak długo jeszcze dacie się manipulować? Jak długo jeszcze będziecie uznawać polskojęzyczne autorytety za polskie? Jak długo chcecie być Polakami tylko z nazwy, zamiast być Polakami z serca i ze swojej tożsamości narodowej? A teraz wam właśnie wrzucę to, żebyście sobie zobaczyli. Mój stary post sprzed lat. Mam nadzieję, że zobaczycie to. 28 października 2016 rok. Düren, Niemcy. To stało się już wcześniej, przynajmniej były przecieki do patriotycznych grup, a teraz ciąg dalszy. Chyba już nie ma wątpliwości. Artykuł z końca maja tego roku, czyli 2016 rok. Tak jak mówiłam nieraz. Niektórzy są tak ślepi i zawzięci, <clears throat> wierząc w świętość tego prezydenta, chodziło o Dudę, że oczy by wydrapali, a on po cichu spokojnie marcheweczką naród raczy, by swoje robić. I co się zmieniło? Czy wyszło na moje, czy nie?
To tutaj chodziło o tą ustawę 1066. Tutaj prezydent Polski Andrzej Duda podpisał w czwartek nowelizację ustawy o zasadach pobytu i przemieszczania się wojsk obcych na terytorium RP. Między innymi nadaje ona siłom zbrojnym, obcym siłom zbrojnym, zaraz wam dalej przeczytam, bo zaraz się mi tutaj skończy. O kurde, nie zobaczymy tego. Siłom zbrojnym takie same uprawnienia jak polskim siłom zbrojnym, czyli będą was mogli pacyfikować bez rozkazu dowódcy polskich wojsk. Jak wyjdziecie, będziecie protestować, będą chcieli was tłumić, to obcy będzie miał prawo do was strzelać, jak do kaczek. Tyle w temacie. Serdeczności. Dobrego dzionka wam życzę i owocnych przemyśleń. Cześć.